Panie i panowie, prepersowania ciąg dalszy. Przedstawiam wam nalewkę z zielonego orzecha, która sezonowała się lat, liczę, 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 4. 4 latka. I sam ją zrobiłem. Sam zbierałem, kroiłem. Jej się tutaj mało bierze w takim stanie nierozcieńczonym. 10 ml się powinno brać, mniej więcej, dobra, nie więcej. <clears throat> Jaki to ma kolorek, patrzcie. Jest idealny, idealny kolor. Widzicie? Idealna konsystencja. I po co to się robi? To ma działanie przeciwpasożytnicze. Przeciwpasożytnicze, proszę Państwa, to nam wygoni z organizmu wszelkie robactwo z naszych jelit i tak dalej. Taka medycyna ludowa. Zaraz teraz spróbuję. Jaki ma smak? No słuchajcie, jak ja żałuję, że nie mogę wam przekazać tego aromatu, tego zapachu. 4 lata sezonowania, no to jest doskonałe po prostu. Oby każde lekarstwo tak smakowało. No doskonałość, to przepyszne to jest. No dobra, kończę nagranie, bo no nie wiem, co powiedzieć. No musicie to zrobić samemu. Hej, hej.